Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym unpackingu. Niestety bez sygnetu, trochę się czuję tak bez sygnetu, taki bezbronny, taki delikatny, taki podatny na zranienia. No ale zgubiłem. A wewnętrzne głosy mówiły, żeby zostawić sobie dwa. Miałbym zapas, pewnie go znajdę. Szanowni Państwo, chciałbym pokazać Wam, co kupiłem sobie. Niektórzy z Państwa mogą powiedzieć, że to działanie jest nierozsądne. No, a ja powiem, no, chroniąc własne jakby dobre imię, powiem, że to działanie jest, ma sens. Otóż kiedy odkryłem, że kawa mi szkodzi, źle się psychicznie po niej czuję, zamówiłem kawiarkę, miała przyjść dzisiaj, zamówiłem ją w poniedziałek, no ale niestety R T V Euro A G D no, tak działa jak działa. Przepraszam, nie, e, euro, nie R T V Euro A G D, tylko tam euro, ta, ta, ta Lipińska, kurde, no nie pamiętam. Ta, co tam śpiewa, o, Lisowska, wiem. Dobrze, szanowni Państwo, więc kupiłem kawiarkę, tam parę rzeczy, no ale nie doszło, ma przyjść do dziewiątego, więc no trochę sobie polecieli w Coco Jumbo ze mną. Kupiłem sobie kawkę. A więc tak, kupiłem sobie kawkę Ariadna, zamówiłem już zmielone. W ogóle się nie znam na kawach, no ale to takie ponoć lepsze. Eee, no zapach, <laughs> powąchajcie Państwo. Nie no, żartuję. No ładny zapach, taki troszkę mocny, duszący. Tutaj sobie kupiłem Espresso pięć. No bardzo delikatny zapach, no bo rozumiem, że to są jakieś takie miejsca, żeby tutaj się, no, wietrzonko było. E, także Brazylia, Serra do Cabral, Eco Agricola, Red Catui Natural. No pachnie jak szczochy nasze codzienne, znaczy szczochy kawowe oczywiście mam na myśli. Także sobie to kupiłem. E, podejrzewam, że zrobię tak, że e, zrobię takie po sto gramów małe daweczki, powysyłam moim znajomym, żeby sobie popróbowali i tyle. I kupiłem czekoladę, szanowni Państwo, dla spróbowania. E, siedemnaście złotych za pięćdziesiąt gramów. Biała. No zobaczymy. Może będzie na prezent, może sam ją zjem, zobaczymy. Było to kupiłem, raz się żyje, raz się żyje, trzeba czasem zaszaleć. Szanowni Państwo, a teraz prawdopodobnie suplementy.
Najprawdopodobniej. Zobaczymy, co tutaj. Oczywiście masę ścinków. Kto to będzie później odkurzał podłogę? Maruś. Powiem Państwu, co kupiłem, żeby troszeczkę tak, no, mam taką nadzieję, że się będę odchudzał. Tutaj jakieś chyba dali, a, jakiś taki śmieć dodają, jakieś dodają takie o, skuteczny w poprawie wyglądu kolorytu skóry. No to ja mam koloryt skóry chyba w porządku. E, dobrze, tu jakieś są, nie wiem co to jest. Upgrade Chronolift Ampules. Dziadostwo, trzeba się dobrze odżywiać i wtedy będzie ok, chyba. E, tutaj jakieś gratisy powrzucali, bo zamówienie było dosyć drogie. Jakieś kremy ochronne. A to dam przyjaciółce albo mamie może wyślę. O, pół na pół będzie. Mama lubi takie, mama lubi takie gadżety. To chyba po mamie mam, że też lubię gadżety. E, pasta do zębów. E, a, taka sobie. Dobrze, szanowni państwo, co też kupiłem? Magnez, cytrynian magnezu, e, związany z kawą. Znaczy ja teraz już kawy piję bardzo mało. Nerwowit, bo mam trochę nerwowe życie. To akurat była jakaś promocja. E, taki jest tego skład. Będę sobie tutaj odkładał. E, kupiłem sobie pastę wybielającą. No, coś dziwne, nie wiem, może sobie pracownik sklepu wymył ząbki przed wysłaniem. Nie, zapieczętowane. E, także, szanowni państwo, zauważyłem, że zwłaszcza górne, górna szczęka tak troszkę zaczynają się zęby y, przybrudzać, no ale to tak jak wam mówiłem, sześć kaw dziennie robi robotę. E, kupiłem, to jest zupełnie nieopłacalne, powiem państwu, ale kupiłem to tylko dlatego, ponieważ jak wiecie, ja uwielbiam próbki, uwielbiam gadżety, e, uwielbiam po prostu ładne przedmioty, więc to są takie szoty. Najpopularniejszy e, związek miłosny, e, magnez plus B sześć. O, kupiłem sobie, bo po prostu lubię takie gadżety, uwielbiam. Kupiłem sobie także szoty z witaminą C, co jest kompletnie bez sensu, bo w tabletkach są dużo tańsze, czy tam w kapsułkach. No ale powtarzam, ja uwielbiam takie rzeczy, no i muszę coś z tym zrobić, bo chyba to jest jakiś nałóg. Więc ja uwielbiam po prostu. Kurczę. Sobie położę na, na szafkę, będę podziwiał. Uwielbiam, po prostu lubię patrzeć. Prawdopodobnie je zużyję przed końcem okresu ważności, żeby były. Testomag, czyli magnez, witamina B sześć, cynk, selen, ekstrakt z korzenia aszwagandy. Aszwagandy to ja mam dosyć sporo.
No i coś tam jeszcze, nie wiem co to jest. Withania somnifera. No nieważne. Testo Max, no to sobie kupiłem dwie paczki, żeby troszkę złapać takiej formy, bo będę chciał, jak teraz wyjdę z przeziębienia, będę chciał dosyć mocno, nie wiem, może się nawet tutaj na bok zapiszę, ale muszę doprowadzić się do porządku. Rutinowit, niektórzy mówią, że to jest dużo ważniejsze od witaminy C, zresztą w składzie jest też witamina C Pure Whey, tylko że ile? dwieście pięćdziesiąt miligramów. Co jeszcze sobie kupiłem? Odpor Max, tysiąc miligramów oleju z wątroby rekina, cynk, witamina D, A, E, ekstrakt czosnku, olej z wątroby rekina. Powiem Państwu, że tak strasznie polecają czosnek. Ja się po czosnku, tak samo jak po cebuli, źle czuję. Mówią, że po cebuli się kuli. Naprawdę się źle czuję. To kupiłem, było bardzo tanio, dwadzieścia siedem złotych, dwie takie mega paki witaminy C. E, powiem Państwu, że tak mówią o tych przeziębieniach. Ja tre-, ja próbowałem brać witaminę C, tą tak zwaną lewoskrętną, co to podobno jest lipa. Ja się na tym nie znam. Natomiast testowałem, czy pomaga na przeziębienie. No nie pomaga niestety, przynajmniej w moim przypadku duże ilości witaminy C nie zatrzymały żadnej infekcji. Kiedyś mi się wydawało, że tak jest, ale no niestety tak nie jest. Może u innych to jakoś lepiej działa. O, pokażę Państwu. Zwyczajne tableteczki, tak? No niestety u mnie to nie działa. E, tutaj sobie co to... O, to chyba dorzucili mi gratis, bo ja tego nie zamawiałem. No ale nie głupia rzecz, powiem Państwu, bo ja sporo biorę leków, tak? E, biorę Urosept, biorę jakieś tam na wątrobę, tak? Chciałbym, e, pozbawić się stłuszczenia. No, dali gratis, niech będzie. Jeść nie woła. Magnez, e, B sześć plus, e, tak, magnez plus B sześć, to też dam w połowie wszystko przyjaciółce, bo ona po prostu o serducho dba, więc ona też tego magnezu bierze. No niestety pije dużo kawy i już zapowiedziała, że będzie to moją kawę, e, piła. Powiedziałem jej, że piła to ryba piła. No, taki, taki to jestem mistrzem, mistrzem genialnej riposty. E, Gold Omega podobno bardzo dobre, dlatego że witamina D, e, D trzy rozpuszcza się w tłuszczach, dlatego tutaj jest tłuszcz D trzy plus K dwa, więc to jest podobno te takie, e, najlepsze połączenie. No, niby się już kończy ten okres, przeklęty okres zimowy, ale ja myślę jeszcze, że przez najbliższe dwa miesiące to można jakąś tam ilość witaminy D brać, a później oczywiście słoneczko, broń Boże nie jeść, e, nie spożywać żadnych tabletek, od tego jest słońce. E, żebyśmy się nie przyzwyczaili do tabletek, no to to już było.
Melisa, e, niektórzy mówią, mój kolega na przykład mówi, bardzo lubi melisę, że go uspokaja. E, ja po prostu tego nie wiem, na mnie herbata z melisy nie działała, ale może większe, większe stężenie, więcej ekstraktu sprawi, że, że będę trochę spokojniejszy. Chociaż ja w sumie jestem spokojny, ogólnie z natury jestem nerwowy, ale tak ogólnie przy kąpie to chyba jest ok ze mną. Czosneczek tak, czosnek, no brałem kiedyś. Czy pomaga? Nie wiem. Colon Biotic Stopper, to kupiłem dwie paczki sobie, bakterie, tak, pięć miliardów drożdży. To jest chyba coś a la Enterol, z tego co pamiętam. I powiem Państwu, że to kupiłem, po prostu zauważyłem, nie wiem co to do końca jest, ale jeśli to działa jak Enterol, to powiem Państwu, że to jest bardzo dobry lek, Enterol. Nie wiem, na jakiej zasadzie te drożdżaki działają, ale naprawdę jeśli chodzi o biegunkę, to działa fenomenalnie. Nie powoduje jakichś tam zaparć i tak dalej, no naprawdę fenomenalne jest. Wiadomo, no to już jest, to jest już, no, jakby to powiedzieć, stały element moich zachowań żywieniowych. Jak Państwo widzą, słyszą i chyba czują, może nie czują, niestety no, przed przeziębieniami, zwłaszcza w ostatnim miesiącu, mnie nie uchroniły. Witaminy z grupy B, bardzo ważne dla układu nerwowego. No mogą Państwo powiedzieć, że to wszystko jest w diecie. Oczywiście, że to wszystko jest w diecie, natomiast jeśli się pije kawę, jeśli się je słodycze, to i zaburzeniu ulega wchłanianie tego wszystkiego, organizm tego więcej potrzebuje, więc to wszystko nie jest takie wcale wesołe. Tutaj jakiś nowy Trimac B sześć. Co to jest? Magnez i witamina B sześć, no to kupiłem połowa dla przyjaciółki, połowa dla mnie. E, dobrze, to to samo. O, tyle sobie kupiłem. Niech leży, jeść nie woła. Tutaj znowu Gold, witamina B Forte. Niech będzie. E, może mi się trochę poprawi stan paznokci, bo mam takie, no, no mam zadbane, ale takie są. Przepraszam tutaj za skórkę, ale ja się nożem bawię w każdej wolnej chwili, jestem trochę pocięty. Dobrze, B dwanaście Max, mam taką w płynie, ponoć bardzo ważna na stany psychiczne, żeby człowiek się lepiej czuł. Także no sobie kupiłem, na pewno sobie tam tableteczkę zarzucić można. No i tutaj kupiłem to już tak bardziej dla lansu. Odżywki białkowe kompletne, jakbym trenował. Niech będą, pewnie nie będę używał, ale niech będą. No i to jest, szanowni państwo, wszystko.
Także to by było na tyle. Dziękuję. Sorki, że taki unpacking bez kawiarki, no ale no nie doszła. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Z Panem Dobrym Bogiem. Chłop w dom, Bóg w dom. Wspaniały nożyk Kershawa. Tamten sprężynowy załatwiłem. E, no <laughs> niestety. Bardzo fajny, no ale już się tyle razy na niego nadziałem. Lubię sobie tak o, po prostu sobie siedzę, coś oglądam i sobie tak o, tak sobie robię, tak? Gorzej z lewą dłonią. Chłop w dom, Bóg w dom. Trzymajcie się. Miłego wieczorku. Cześć.